Witam serdecznie. Właśnie nastał okres, pierwszy weekend, gdzie możemy poganiać za tymi sandaczami. Także ja się biorę za walkę. Zobaczymy, może coś się uda złowić. Ale ładnie wyszedł, nawet nie wiem kiedy. O, przynęty, której jeszcze nie znacie. Skurczybyku, spokojnie, kolego, spokojnie. Bo wędkę sobie utopię. No i słuchajcie, taki sandacz z 60 z plusem. Przynętę, której jeszcze nie znacie. Wypnę rybkę od razu. I później wam pokażę. Ale fajnie zapierdzielił. Ale zły. Dobra, puszczamy zbója. Bo zły jak diabli. O. Od razu wam przynętę pokażę. Tylko ja może powkładam na miejsce to, co ma być włożone. Sumka już na tą przynętę, żeście widzieli w ostatnim filmie. Ten przyłów z Odry. No i szkoda, że Seweryn mi zostawił w samochodzie dzisiaj te przynęty. Ja wziąłem ich na łódkę. Ukleję płotki 19,5 cm. Tak to wygląda. Zrobię wam film z zbrojenia tych przynęt, bo Seweryn mnie prosił. No to zabrałem mu z pracowni, nawet oka nie zdążył pomalować. A tej perłowej to w ogóle nie zdążył pomalować. Fajny taki już konkretny kaliber. No i co? Jest pierwsza rybka. Was zapraszam może na dwa przyłowy z Odry, mam nagrane. Zobaczcie sobie te rybki. Obie rybki też na te przynęty. A ja walczę dalej.
No i co, taki przyłowik. Puszczamy z buja. Fajnie przywali. Powiem wam, że myślałem, że to szczupak. Szczupak, bo duża ryba. Trzeci. Siedzi. Siedzi. <laughs> Nie, taki jak tamten. Al czarnuch. Kurde, czekaj, bo chcę go tak podebrać, żeby mi się do podbieraka nie wpierdzielił. Nie będę musiał kotwic wypinać. No i co, taki drugi. Nie za duży, ale czarnuch skubaniec. Ponownie płotka 19,5 w perle. No, chyba podebrania żeście nie widzieli, bo tak nakładałem tu ten podbierak. No i rybek wypięty. Nawet nie ma co tu mierzyć. A, ale ładnie poszedł. No i fajnie, dwie rybki z Odry żeście widzieli. Teraz tego kolejnego. Coś się zaczyna, znaczy zaczyna dziać, ciężko powiedzieć, bo czwartą godzinę prawie na wodzie, a druga rybka. No i dwa brania popsułem. Jedziemy dalej. Siedzi. Ale ładnie wygrzmocił. Dałem mu trochę, niech się wyszaleje. No, nie za duża rybka.
Ole zeżar. Ole zeżar. No spokojnie, kolego. Jest trzeci rybek. Fajnie zeżar, zobaczcie. Zobaczcie, jak fajnie zeżar. Nie za duże te rybki, ale za to branie petarda. Na szczęście wpięty w bok nie głęboko. No i wypięty. I poszedł pięknie. Super, jedziemy dalej. Siemaneczko na tle pięknego wschodu słońca. Witam się z wami serdecznie. Siedzi wreszcie. No i wypuszczamy zwierza. No i słuchajcie, kurtka 632 kreska B. Super, zdała egzamin, jeśli chodzi o brodzenie. Nie myślałem, że to będzie taka fajna sprawa. Te ściągacze na dole, a naprawdę można ją złapać fajnie. Jak widzicie, powiesić z tyłu podbierak. Tutaj mamy drugie mocowanie do podbieraka. Silne te mocowania. Pojemne kieszenie, naprawdę konkretne, dwustronne pudełko z żelastwem wchodzi. Nie wiem, pudełko z 600 gram na pewno mi tu waży, ale w ogóle mi tu w tej kieszeni nie przeszkadza. Dzisiaj mamy chyba 22 stopnie. No fakt, że teraz musiałem ściągnąć ten polar spod spodu, ale jest mi naprawdę komfortowo. Do tego ściągane te rękawy. Fajnie, żadna fala was tutaj nie nakryje. Można wysoko to zapiąć. Już nie chcę zapinać, bo nie chcę tym mikrofonem hałasować. Także ja idę walczyć dalej. Może coś się jeszcze uda. Siedzi. Siedzi.
No i słuchajcie, ja już kończę tą nierówną walkę. Trzy rybki udało się wyholować dzisiaj, ale 10 godzin na wodzie. Także nie jest lekko. Dwie rybki chyba jeszcze sknociłem. Dwie albo trzy sknociłem. Także coś się dzieje, ale właśnie rybę mam w zestawie. Coś się dzieje, ale też nie jest tak słodko, jakby się wydawało po obejrzeniu tego filmu, że rybka za rybką. Uczę się tego werta cały czas i mam nadzieję, że wyniki może pod koniec tego roku będą lepsze niż w poprzednim. Chociaż na poprzedni rok też nie mogę narzekać. No zobaczymy, co przyniesie ten rok. Także do następnego. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że znowu z sandaczami, bo wiem, że jesteście trochę stęsknieni tych sandaczy. Ja zresztą też.